Istnieje powiedzenie, że w Bieszczady jedzie się tylko raz, później już się tylko wraca. Z naszych powrotów powstała krótka seria filmów o Bieszczadach. Zapraszamy w nasze Bieszczady. Pokażemy je tak, jak my je widzimy, z perspektywy historii, architektury, kultury oraz możliwości związanych z naszym wiekiem. Jadąc w Bieszczady możemy minąć Sanok. Minąć nie, ponieważ droga krajowa numer dwadzieścia osiem prowadzi przez miasto, na szczęście nie przez jego środek. Ale możemy się nie zatrzymać, a wówczas nie zobaczymy oryginalnej łemkowskiej chyży, zagrody Bojków i Pogórzan, czyli nie wejdziemy do Muzeum Budownictwa Ludowego, gdzie w rezultacie możemy zobaczyć o wiele więcej. Nie zobaczymy największej w kraju wystawy obrazów, grafik, rzeźb i fotografii w Galerii Zdzisława Beksińskiego na zamku, mieszczącej się na kilku piętrach. Nie zobaczymy również na zamku wystawy ikon i ikonostasów, w tym wielu eksponatów, na których historia liczona w stuleciach odcisnęła swoje piętno. A oto i carskie wrota przeniesione z jednej z bieszczadzkich cerkwi. Nie zobaczymy dużego rynku z kamieniczkami z osiemnastego i dziewiętnastego wieku i zabytkowym ratuszem w pierzei zabudowy. Nie będziemy mieli również okazji spróbować słynnych sanockich proziaków na, w restauracji na rynku. W końcu nie zajrzymy do kościoła i klasztoru ojców Franciszkanów, aby krużgankami dotrzeć do pewnej kaplicy. Jakiej? O tym później. Teraz przecież dopiero zaczynamy wycieczkę po Sanoku. Sanok to miasto w Dolinie Sanu u podnóża Gór Słonnych i Pogórza Bukowskiego. Najczęściej kojarzymy je z postacią Zdzisława Beksińskiego oraz z Muzeum Budownictwa Ludowego. Lokacja miasta nastąpiła w tysiąc trzysta trzydziestym szóstym roku na prawie magdeburskim. Natomiast największy rozkwit miasta trwał od połowy czternastego do połowy szesnastego wieku. Zwiedzanie zaczniemy właśnie od Muzeum Budownictwa Ludowego, największego skansenu w Polsce. Wchodzimy przez budynek, w którym znajduje się kasa. Możemy również spojrzeć na plan parku etnograficznego, zobaczyć rozmieszczenie poszczególnych ekspozycji, a następnie niespiesznie powędrować w stronę zrekonstruowanego kilka, a może już nawet kilkanaście lat temu galicyjskiego rynku. Galicyjski rynek jest ilustracją typowego drewnianego miasteczka południowo-wschodniej Polski z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W skansenie mamy okazję zajrzeć do kilku pomieszczeń. Do pracowni obuwia Jana Szudego, niestety tylko przez okno, bo drzwi, jak widzieliśmy, były zamknięte. Ten szewc nie tylko naprawiał, ale i szył nowe buty. Zajrzyjmy do fryzjera i zauważmy różnicę w wyposażeniu. U zegarmistrza popatrzmy na piękne wiszące zegary. Apteka w wystroju już dziś niespotykanym z pewnością nas zauroczy. W mieszczańskim domu zaglądamy do pokoju stołowego z elegancką zastawą, do sypialni z wysoką pierzyną na łóżku, do kuchni z piecem zajmującym dużą część pomieszczenia. Opuszczając rynek, dochodzimy do zbudowanej na podstawie zachowanych planów synagogi z Połańca. Ta podwyższona platforma nazywa się Bima, to miejsce, z którego czyta się Torę. Świecznik chanukowy dziewięcioramienny jest wyjątkową ozdobą tego miejsca. Na piętrze przeznaczonym dla kobiet stoi zachowana szafa zawierająca naczynia liturgiczne. W części skansenu poświęconej budownictwu wiejskiemu tablice informacyjne poprowadzą nas do tych obiektów, które szczególnie nas interesują. Znajdziemy tu część poświęconą okresowi pasterskiemu. Dość licznie reprezentowane są zagrody jednobudynkowe Bojków i Łemków. Te łemkowskie zwane są chyżami. Zabudowania Pogórzan wschodnich i zachodnich oraz Dolinian to już zagrody bardziej tradycyjne i szerzej znane w innych regionach Polski. W części tej znajdziemy również zrekonstruowaną, przeniesioną z bieszczadzkiej wsi cerkiew oraz rekonstrukcję kościoła, a w zasadzie kościółka katolickiego. Jeżeli będziemy zwiedzać nieśpiesznie, to z pewnością znajdziemy wiejską szkołę z maleńkim mieszkaniem nauczyciela. Możemy również obejrzeć wnętrze szlacheckiego dworku z wyposażeniem pokoi dziennego, sypialni z przejściem do pokoju dziecięcego. Przy kościele natomiast znajduje się obejście należące do księdza. Wyposażenie pokoju dziennego i kancelarii obrazuje jakość życia duchownego. W dwa tysiące czwartym roku powstał w muzeum sektor naftowy. Ekspozycja składa się z urządzeń ze zlikwidowanych kopalni ropy naftowej. Obrazuje historię wydobycia na Podkarpaciu od połowy dziewiętnastego wieku. Nie zapominajmy, że przemysłowe wydobycie i wykorzystanie ropy naftowej zawdzięczamy Ignacemu Łukasiewiczowi.
Po zwiedzeniu skansenu przejeżdżamy na drugą stronę rzeki. Jeżeli uda nam się znaleźć miejsce na parkingu przy ulicy Zamkowej, to już tylko krok do Zamku Królewskiego. Zamek wybudowany został za czasów Kazimierza Wielkiego w miejscu dawnego ruskiego grodu. W latach tysiąc pięćset dwadzieścia trzy do tysiąc pięćset czterdzieści osiem gotycka budowla została z polecenia królowej Bony przebudowana na styl renesansowy. Z przebudowy tej do dzisiaj została jedynie część centralna. Z ciekawostek, na zamku w tysiąc czterysta siedemnastym roku odbyło się wesele króla Władysława Jagiełły, który w kościele ojców Franciszkanów poślubił księżniczkę Elżbietę Granowską. Obecnie w murach zamku mieści się Muzeum Historyczne założone w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Tu znajduje się obecnie największa kolekcja dzieł Zdzisława Beksińskiego, architekta, malarza, rzeźbiarza i fotografa, jednego z największych polskich współczesnych artystów. Oprócz zbiorów obejmujących kilka tysięcy obrazów, reliefów, rzeźb, rysunków, grafik i fotografii jest też precyzyjnie zrekonstruowana warszawska pracownia Beksińskiego. Galeria jest formą pomnika artysty, który pochodził z Sanoka i który przekazał muzeum nie tylko swoje prace. Muzeum Historyczne w Sanoku stało się bowiem jego jedynym spadkobiercą. Beksiński urodził się w Sanoku w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, w mieście, z którym jego rodzina związana była od kilku pokoleń. Po ukończeniu studiów w Krakowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, w roku pięćdziesiątym piątym powrócił wraz z żoną Zofią do rodzinnego Sanoka. Z Sanoka do Warszawy Beksińscy wyprowadzili się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Malarstwo Beksińskiego nie należy do najłatwiejszych w odbiorze, ale z pewnością stanowi niezaprzeczalną wartość artystyczną. Muzeum Historyczne posiada jedną z najcenniejszych w Polsce kolekcji ikon pochodzących z okresu od szesnastego do dwudziestego wieku. Poza tym ciekawe kolekcje katolickiej sztuki sakralnej regionu i zbiory ceramiki pokuckiej. Pokazujemy tylko nieliczne ze zgromadzonych tutaj zbiorów. Ikonostas to we wschodnich kościołach chrześcijańskich tradycji bizantyjskiej, czyli zarówno w kościołach prawosławnych, jak i grecko-katolickich, to ozdobna, pokryta ikonami przegroda, która znajduje się między prezbiterium a nawą przeznaczoną dla wiernych. Carskie wrota to swego rodzaju drzwi, przez które mógł przechodzić jedynie pop, przez boczne zaś przechodzili diakoni służący do mszy.
Franciszkanie zawitali do Sanoka w tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym roku, objęli kościół znajdujący się poza miejskimi murami. Dopiero w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym ojcowie mogli przenieść się do miasta, na co zezwoliła królowa węgierska Elżbieta. Zbudowali wówczas w Sanoku klasztor i drewniany kościół. Przez kolejne stulecia świątynia była systematycznie niszczona przez groźne pożary, a murowany kościół ojców franciszkanów powstał dopiero w tysiąc sześćset szóstym roku. Kościół i klasztor były rozbudowywane aż do końca dziewiętnastego wieku. Bryła kościoła jest orientowana, czyli wybudowano ją tak, by prezbiterium było zwrócone ku wschodowi. Natomiast wnętrze kościoła zachwyca ciekawymi detalami architektonicznymi, trójprzęsłową nawą, arkadami oddzielającymi kaplicę od nawy oraz pięknie wykonanymi sklepieniami. Zwiedzając kościół, warto zwrócić uwagę na polichromię oraz obrazy. Cenne są także organy z ozdobnym prospektem organowym, powstałe prawdopodobnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. I jeszcze jedno zadanie, a nawet dwa. Znajdźcie odpowiedź na pytanie, kim był święty Zygmunt Gorazdowski, od dwa tysiące szóstego roku współpatron Sanoka. A jak będziecie w mieście, idąc krużgankami klasztornymi zakonu ojców franciszkanów, odwiedźcie poświęconą mu kaplicę. Nie zapomnijcie też usiąść, usiąść na ławeczce obok dobrego wojaka Szwejka i pogładzić go po nosie.